Cześć, cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Odcinku, w którym chciałbym oznajmić, że to już koniec. Tak, to koniec. Zamykam kanał. Dlaczego? Sam nie wiem. <clears throat> Już filmy się rzadko pojawiają. Nie, nie, to nie dla mnie. I tak, jeszcze chciałem oznajmić, że dokończymy kilka serii, a potem zamkniemy kanał. To będzie jakoś miesiąc, półtorej trwało, lub nawet więcej. Tak, na pewno dokończymy serię Kupiec Wędrowny. Może pojawi się jeszcze jakaś jedna z Minecrafta. Skończymy serię o Stixa. Zrobimy pewnie nową również serię z Robloxa. Skończymy Survival 1.16. Jeszcze pojawi się dość dużo odcinków z Robloxa. Też czasami będą się pojawiać z Brawl Starsa, ale to kilka jedynie. No i no. A więc to dziękuję wam za te kilka miesięcy. I żegnam was. Żegnam. To już nie koniec, to nie jest ostatni odcinek, ale tak jak mówiłem, czyli zrobimy, podsumując, Kupca Wędrownego, nową serię z Minecrafta, dokończymy. Kupca Wędrownego, o Stixa dokończymy, zrobimy nową serię z Robloxa. Co tam jeszcze? A, dokończymy Survival 1.16. I pojawią się jeszcze odcinki z Robloxa oczywiście, takie, wiecie, takie normalne. I również z Brawl Starsa i Minecraft takie normalne. A więc dziękuję za wysłuchanie i również za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a ja was żegnam. Papatki! Do kolejnego odcinka. Ła!